Złote.
Mikrocypek chce grać o sto złotych w szachy. Cypek chce grać w szachy z tobą zagrako sto złotych w szachy. Cypek chce grać w szachy o sto złotych, co ty na to?
Chyba go pojebało, chyba go pojebało doszczętnie, pojebało tego typa chyba.
Cyprian proponuje łokę o sto złotych w szachy, co myślisz, Jasper?
Je, nie, nie, nie będę grał kurwa tego w szachy kurwa sto złotych. Jego chyba popierdoliło kompletnie, chyba go popierdoliło kompletnie, tego mikrocypka. Chyba popierdoliło tego mikrocypka kompletnie. Mikrocypek, chyba, mikrocypek to jest chyba pierdolnięty. Jak mówi, żebym grał z nim szachy o sto złotych. On jest jakiś pierdolnięty, widzowie, na głowę. On jest jakiś pierdolnięty, widzowie. Ten mikrocypek, przecież bym grał z nim szachy o sto złotych, pojebało go. Mikrocypek naciąga mi tak, powiedział, żebym grał z nim szachy o sto złotych donate, później powiedział, obniżył mi cenę na trzydzieści złotych i powiedział, żeby, że, e, że chce grać ze mną szachy o trzydzieści złotych. Szachy o trzydzieści, jak, jak ja przegram, to wysyłam mu donate na trzydzieści złotych, a jak, jak on przegra, to ja, to on mi wysyła.
Dobrze, niech nie zawraca ci dupy, ty nie umiesz grać w szachy.
Naciąga mnie, naciąga mnie tylko.
Dobra.
Naciąga mnie.
No. Cwaniak.
Cwaniak jebany.